Może dopasowywać na codziennych treningach. Szkoda niedokładnego zagrania teraz do Pawłowskiego Obraniaka, ale przechwycił Obraniak. Ostatnio piękny gol z Walencją. Obraniak przymierzył. Ach, jak niewiele brakowało. Będzie rzut rożny. No, to potrafi Ludovic. 6 bramek w reprezentacji, 2 w debiucie. Troszkę pretensji ma do obrońców. Bramkarz Ford uspokoił O'Shea. Kiedyś wcielił się w rolę bramkarza w sezonie 2006-2007. Oczywiście w United, kiedy gra wracającego Pawłowskiego ma Shine. Okazja, nie ma spalonego. Robert, no wykorzystaj to. Pole karne, Robert! Ach, jej, szkoda. Troszkę za daleko wypuścił piłkę i Ford wybił ją. Ależ to była piękna okazja. Jeszcze wciąż jest, jeszcze Polacy. Spokojnie, spokojnie, teraz wyłożenie do Lewandowskiego z lewej strony. Lewandowski z daleka, jakby chciał gdzieś zrehabilitować się za tą niewykorzystaną okazję. Jest taka chęć, jest ambicja, to widać w grze biało-czerwonych, jak są spragnieni strzelenia tej bramki. Lewandowski troszeczkę za daleko, o, to jest właśnie ten moment. Gdyby przerzucił, no ale co mam mówić Lewandowskiemu, co ma robić, jak on wie. Irlandczycy, trzeba wybić tę piłkę, no teraz niewiele brakowało, byśmy strzelili, ach, no w głupi sposób tracimy bramkę, strzelcem jest Clark. Kompletnie niepotrzebnie nerwowo, więc prześledzimy na spokojnie, tam niewiele brakowało, powiedziałem, byłaby bramka samobójcza. I tak to jest, kiedy stwarza się sytuacja, się ich nie wykorzystuje. 35. minuta, Clark strzelcem bramki, jeszcze raz cała sytuacja. Wybicie i tutaj takie zawahanie. Uderzona piłka przez Krychowiaka, niezbyt pewne wybicie przez Wawrzyniaka. To jeszcze raz Krychowiak. Był pewien Glik, że będzie interweniował Artur Boruc. I będzie teraz okazja po błędzie bramkarza. Pawłowski wraca ze spalonego Lewandowski. Kuba Błaszczykowski do Lewandowskiego. Nie ma spalonego. Lewandowski pierwszej piłki. Ależ ma szczęście, ale umiejętności Ford. Kolejna okazja Roberta. Aż się uśmiechnął z niedowierzaniem Ford, że to obronił, a pokręcił głową z jeszcze większym niedowierzaniem Robert Lewandowski, że to nie wpadło. No to jest tylko taki przykład tego, co daje gra na co dzień z sobą w klubie. Akcja dwójkowa Błaszczykowski-Lewandowski, ładny strzał z pierwszej piłki. Polacy. To teraz myślałem, że będę mógł krzyknąć, że jest gol, ale ponad bramką posłał tę piłkę Błaszczykowski do zera.
McLean, McLean, błąd teraz Perquisa i brawo, brawo, jeszcze raz brawo, Wojtek Szczęsny. No zupełnie teraz nie zrozumiał się z partnerami Perquis, wyłożył piłkę Samonowi, co będziemy mieli okazję prześledzić. No, błąd tutaj w wybiciu, ale na 30 tysięcy kibiców, że jednak nie wyjedziemy przegrani z Dublina. Choć teraz błąd tutaj z lewej strony Wasilewskiego i jest bramka na 2-0. Odtworzyliśmy tę lewą stronę i odbiera gratulacje Hoolahan. Wymarzony debiut, a w nim bramka. Proszę, odkryta nasza lewa strona, spóźniony tutaj z interwencją, nikt nie asekurował. Wasilewskiego ściągało jak